Się nie goliłem, ale, ale chociaż się umyłem. E, dobra, słuchajcie. Przyjdzie egzamin praktyczny. Pierwsze co, zamia- zanim manewrowanie, to musicie odpowiedzieć na pytanie otwarte inspektora. To jest proste pytanie z cyklu waszej znajomości na temat sprawdzenia, czy urządzenie jest sprawne, czy działa i takich podstawowych elementów konstrukcyjnych. Tak naprawdę są to działania, które wy powinniście zrobić przed rozpoczęciem pracy. Ja teraz wam te działania przybliżę. Nagadam się z dziesięć piętnaście minut, ale będę wam zwracał uwagę, co jest bardzo ważne do egzaminu, o co często pytają, co bezwzględnie trzeba umieć. A generalnie cały opis tego, jak się sprawdza urządzenie przed rozpoczęciem pracy, będziecie mieć tutaj na filmie. I teraz tak, e, ja bym podzielił wasze obowiązki przed rozpoczęciem pracy na trzy kroki. Pierwszy krok to jest sprawdzenie dokumentów, drugi to jest ogólna ocena stanu technicznego, wzrokowe wykluczenie ewidentnych uszkodzeń i trzecie to jest odpalenie maszyny i sprawdzenie, czy wszystko działa w niej prawidłowo. I dopiero wtedy można przystąpić do pracy. I z tych trzech kroków, z każdego elementu oni o coś mogą zapytać. Mówiłem, pierwszy krok to są dokumenty. I to jest częste pytanie. No, któryś z was może dostać. Dobra, powiedz mi w ogóle, co powinieneś zrobić, jakie dokumenty sprawdzić, zanim w ogóle wejdziesz na maszynę. Cztery święte dokumenty wymienić na egzaminie. Pierwsze to sprawdzacie, czy macie swoje uprawnienia w kieszeni. Bez tego wam nie wolno jeździć. Przypominam, że te uprawnienia, czyli zaświadczenie kwalifikacyjne do obsługi, jest ważne z dokumentem tożsamości. No, macie PESEL, rodzaj uprawnień, trzeba, żeby ktoś was sprawdził, czy ty to ty. Więc uprawnienia, pierwszy dokument. Drugi, decyzja zezwalająca na eksploatację wydana z dozoru technicz-, przez dozór techniczny. I nie mówić na egzaminie, że sprawdzam, czy jest ten, no, U D T. U D T to jest na ulicy Rydla w Krakowie. A wy musicie sprawdzić, czy inspektor U D T wydał decyzję, to jest słowo kluczowe, decyzja zezwalająca do eksploatacji urządzenia. Tak jak samochód techniczny musi sta-, przejść sta-, badanie na stacji diagnostycznej, to to musi przejść badanie przez Urząd Dozoru Technicznego, przychodzi inspektor, bada i wydaje decyzję, która dopuszcza urządzenie na rok. Czyli przychodzi na badanie okresowe i po roku przychodzi znowu na badanie okresowe i po roku znowu przychodzi na badanie okresowe. Badania techniczne raz do roku wykonuje inspektor. Wy na tej decyzji macie sobie sprawdzić oczywiście, czy to wasze urządzenie, czy ktoś wam nie dał decyzji od czegoś innego i macie sobie sprawdzić ważność tej decyzji. Czy ona czasem nie jest skrócona, do kiedy jest, bo ktoś wam mógł dać na przykład decyzję sprzed dwóch lat. Jest? Jest. O, chuj, że dwa lata temu wydana, nie? Więc sprawdzać sobie datę. Szczególnie jeśli pracujecie na rentalach. Chuj wie, co to przyjechało tak naprawdę. Wasz sprzęt to jeszcze znacie, ale przyjechał rental dzisiaj nowy, a może badanie miał pół roku temu robione. Okej. Trzecia rzecz, czyli mamy uprawnienia, decyzja. Trzeci dokument, dziennik konserwacji. Obowiązkowo. Poza tym, że urządzenia mają być dopuszczone przez inspektora, to urządzenia transportu bliskiego wszystkie muszą jeszcze przechodzić konserwację. O ile samochód to sobie robicie albo nie, chyba że macie gwarancję i nie chcecie zrobić, to tutaj o, to jest obowiązek. Ma być wpis w dzienniku konserwacji zrobiony przez konserwatora, czyli uprawnioną osobę do konserwacji.
Raz na trzydzieści dni, czyli tu już systematycznie. Ewentualnie, to jest ważne, raz na trzydzieści dni bądź zgodnie z zaleceniami producenta, bo producent mógł przewidzieć trzysta motogodzin. No to co trzysta, mo- producent ma zawsze rację. Ale jeśli producent nie napisał co ile przeglądy konserwacyjne, albo na przykład tylko okres gwarancyjny, a potem hulaj dusza, to po to są przepisy dozorowe, które mówią raz na trzydzieści dni przegląd konserwacyjny takiej maszyny. I zwykłych wózków zresztą też. Ehm, więc badanie raz do roku, wydana decyzja. Ehm, przegląd konserwacyjny raz na trzydzieści dni bądź zgodnie z zaleceniem producenta. Co w takim dzienniku konserwacji się znajdzie? Kolumna z datą, z licznikiem motogodzin, żeby sprawdzić, czy aktualne. Jakie czynności wykonano, na przykład przegląd konserwacyjny zgodny z D T R albo wszelkiego rodzaju naprawy. Następna kolumna sprawny, niesprawny. Następna kolumna podpis z numerem uprawnień konserwatora. I to już sobie systematycznie sprawdzacie. O ile decyzję zobaczycie, dobra, na rok ważna, tam, no, to tu już trzeba sobie systematycznie sprawdzać. Ok? Dobra. Uprawnienia, decyzja, dziennik konserwacji, czwarty dokument, instrukcja obsługi. Pracujesz na jakimś urządzeniu, masz się zapoznać z jego instrukcją, bo przepisy dozorowe mają, mówią o obsługujących, jest jeden przepis, który stricte was dotyczy. Paragraf ósmy rozporządzenia mówi, że obsługujący ma pracować zgodnie z instrukcją obsługi. Tyle jest o obsługującym. <laughs> Tyle jest, ale to jest meritum. To jest meritum tematu. Dobra. Dokumenty grają. To przechodzicie do kroku drugiego, czyli ogólne oględziny stanu technicznego. Co tu trzeba zrobić? Trzeba wykluczyć wycieki zewnętrzne, o wewnętrznych powiemy potem. Trzeba ocenić stan ogumienia, stan konstrukcji mechanicznej na uszkodzenia mechaniczne, na e, łączenia, czyli sworznie śruby. Czy są sworznie zabezpieczone, czy są śruby skręcone, czyli obejść, nie jakaś modlitwa, ale obejść, wykluczyć. I teraz pokażę Wam, o co mniej więcej chodzi i zwrócę uwagę, co z tego zagadnienia pytają inspektorzy. Na razie na start. Jak to do takiej oględziny zacząć? No najlepiej od punktu, na przykład wyznaczyć sobie punkt, tu gdzie wchodzę, nie? Dobra, no to wchodzę do urządzenia, tutaj sprawdzam sobie, co? Drabinka czy w całości, czy nie urwana, można sobie wtedy w kolano na przykład przewalić. Drzwi, konstrukcja mechaniczna, lusterka, wszystko jest ładnie, zawiasy, drzwiczki. Ja tutaj od razu mam dojście, dostęp do sprawdzenia sobie poziomu oleju hydraulicznego. Tutaj mam paliwo, niestety korek już trzy razy rozkręcany przez złodziei i olej hydrauliczny. Nie popieprzyć sobie, no na przykład, na przykład mam niezaznaczony diesel, nie? Dlatego, że jedną nakrętkę też już mi dziabnęli, ale e, jakbym tu wlał diesla, to bym, to bym miał problem, albo na odwrót. E, więc nigdy sobie nie popieprzyć tego. Dobra, e, tu się zgadza, idę dalej. Co mam dalej? Mam koło. I tutaj się teraz zwracam uwagę. Zajebiście częste pytania na egzaminie, jakie mamy ogumienia na wózkach i jak je sprawdzamy. Na tego typu wózkach raczej się spotkacie z ogumieniem pneumatycznym, ewentualnie elastycznym. Ale oni pytają generalnie o wszystkie wózki, więc trzy typy ogumienia. Pneumatyczne, elastyczne, czyli w środku wypełnione e, specjalną gumą, taką tworzywem sztucznym, jak się wbije gwóźdź, to się wbije i cześć, ale one już tłumią drgania.
I koło typu masyw. To są raczej dla wózków elektrycznych, głównie jeżdżących po halach, równiusieńka, twarda nawierzchnia. Czyli macie felgę i cienką warstwę takiego tworzywa sztucznego, które po prostu no, zero, zero tłumienia drgań, ale opory toczenia żadne, prawie bez, bezawaryjne, prawie bezobsługowe koło. Oni tam po hali będą jeździć nim dziesięć lat, zanim się zużyją, tak? Okej, czyli trzy typy ogumienia. Masyw, elastyczne i pneumatyczne. A teraz co operator sprawdza w ogumieniu? Bardzo częste pytanie. Pierwsze, pie-, trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, dokręcenie śrub mocujących, czyli kompletność i dokręcenie, że nikt tu nie podpierdolił, nie rozkręcił, ma być skręcone. Druga rzecz, zewnętrzna y, warstwa ogumienia na uszkodzenia mechaniczne i wytarcie warstwy bieżnikowej, czyli dwie rzeczy. Uszkodzenia mechaniczne, wszelkiego rodzaju jakieś przecięcia całkowite opony, oderwany kawał gumy. Jeśli mamy ogumienie elastyczne, czyli pełne, to jeśli masz lekko nacięty bieżnik, to tam nic, nie? Nieważne, ale jak masz już koło główny ten, albo całe koło poprzecznie gdzieś rozcięte, no to to już jest widoczne uszkodzenie mechaniczne. Bieżnik. Bardzo często to pytają. Dla ogumienia elastycznego, czyli ogumienia pełnego, najczęściej macie znacznik z boku. Jest taki rancik, ja wam może pokażę, albo pewnie widzicie na wózku wiecie.
Do nacinania, nie?
Jest rancik, tak. I on może ten bieżnik zejść aż do tego ranta. No może być i łysiutka. Eee, w przypadku ogumienia pneumatycznego bardzo często tego znacznika nie ma. Czasami jest gdzieś tu przy bieżniku, ale czasami, ale z reguły nie ma. Ile się przyjmuje? Tyle co w samochodzie. Jest wskaźnik T W I. Minimum jeden przecinek sześć milimetra wysokości bieżnika musi zostać. I to jest przy ogumieniu pneumatycznym. Zapamiętać. Znacznik bądź wskaźnik T W I dla ogumienia pneumatycznego. Ok, czyli mamy śruby, pierwsza rzecz. Druga rzecz, uszkodzenia mechaniczne i bieżnik, czyli zewnętrzna warstwa ogumienia. I trzecia rzecz, tylko dla ogumienia pneumatycznego, ciśnienie. I troszkę tu pogadałem, to jest ważne do egzaminu, ale to jest też ważne do waszej pracy, bo no, na kołach stoi wam urządzenie. Jeśli macie nierówne ciśnienie, uszkodzenie i tak dalej, to to może być główna przyczyna waszego wypadku w trakcie pracy. Więc rzeczywiście to, to sobie ocencie zawsze. Obej-, obejść to urządzenie dookoła, nawet nie trzeba mierzyć tego ciśnienia, ale zobaczyć, czy wam nie siedzi na którejś kole, kole. To jest ważne. To jest ważne. Dobra, idziemy dalej. Koło sobie oceniłem, patrzę, mam luster, światełko, wszystko jest, patrzę, mam pierwszą łapę. No to widzę jakieś połączenia, nie? Sworzeń, zabezpieczony kopytkiem, zabezpieczony, to nie wypadnie, może być szpilka jakaś. Okej, tu wygląda dobrze, sprawdzić, czy tu jakiś kamień nie nawaliło, konstrukcja, nie ma pęknięć, uszkodzeń, łączenia, wszystko wygląda dobrze, widzę przewód, nic mi z niego nie cieknie i widzę przed nim most. Tak samo oceniam sobie śruby, konstrukcja, pęknięcia, siłownik, czy coś mi z niego nie cieknie, nie cieknie olej. Lecę dalej. Mam czoło mojego wysięgnika i widzę od razu łączenie łańcucha z konstrukcją. Sworzonki na miejscu. Patrzcie, głupie sworzonki, jakby one powypadały, mógłby mi cała konstrukcja się rozlecieć, więc to jest ważny element bardzo. E, łańcuch. Częste pytanie na egzaminie. Ile może się wydłużyć łańcuch nośny na, na wózku? dwa do trzech procent.
Jak to się mierzy? Jest do tego specjalna linijka. Możecie sobie na YouTube nawet wpisać mierzenie łańcucha wózki i wam wyjdzie jakiś tam minutowy, jak gościu to pokazuje na urządzeniu. Bierze się miernik od granicy sworznia do granicy sworznia, on pokazuje tę skalę, wtedy się mierzy między konkretnym odcinkiem i ci wychodzi, czy się wydłużyło powyżej dwóch do trzech procent, maksymalnie dwa do trzech procent wydłużenia. Czy to operator robi? Raczej wzrokowo, czy nie jest popękany, czy jest nasmarowany, czy nie jest uszkodzony, czy nie wisi. Jak jest coś nie tak, to konserwator. No raczej to jest ten sposób. Ale do egzaminu oczywiście powinniście wiedzieć dwa do trzech procent wydłużenia. Za pomocą specjalnego przyrządu się robi ten pomiar. Eee... <clears throat> Pęknięcia, uszkodzenia mechaniczne, zawieszenie wideł. Bardzo ważne, jak zaczynacie pracę, sobie podnieść też wieszenie i sprawdzić, czy tu wszystko wisi prawidłowo, czy są właśnie sworznie zabezpieczające belki i tak dalej. Różnie te widły, czy inne oprzyrządowanie robocze może być zawieszone. Trzeba dokładnie wiedzieć, czy, że jest ok. Tak samo sama widła, czy jest właściwie. I teraz bardzo częste pytanie na egzaminie. Widły. Podaj mi parametry zużycia, powiedz mi coś o widłach. No to dobra, po pierwsze, widły nie mogą być pomalowane. Dlaczego? Bo można zamalować pęknięcia jakieś i nie widać ich, nie? Więc widły nie powinny być pomalowane. I teraz tak. Klasyczne parametry zużycia wideł. Oczywiście pęknięcia, uszkodzenia mechaniczne, jak wszędzie, to zawsze może się mówić, nie? Nie mogą być pęknięte ani uszkodzone mechanicznie. I teraz dwa parametry. Wygięcie wideł i wytarcie wideł. Bo widły szorują ziemię, szorują gdzieś tam ładunki, no i noszą ciężary, więc się wyginają. Wygięcie trzy stopnie. Kąt mamy w stopniach. Często chłopaki mówią w procencie nagle na egzaminie. Kąt mamy w stopniach. trzy stopnie się mogą wygiąć. One mają kąt dziewięćdziesiąt stopni, więc mogą się odgiąć do dziewięćdziesięciu trzech albo do osiemdziesięciu siedmiu. Yy, pamiętajcie, że w obie strony, bo czasami też pytają góra, dół. I coś tam, no w dół. Nie, nie. One się mogą o trzy stopnie wygiąć po prostu, w górę czy w dół. Drugi parametr, wytarcie. Mierzymy to około dziesięć centymetrów od czoła wideł, od naroża, mniej więcej tu. Wytarcie widły wynosi maksymalnie dziesięć procent, ale nie więcej niż pięć milimetrów. To oznacza, że widła, która ma cztery centymetry grubości nominalnej, może mi się zużyć dziesięć procent, czyli cztery milimetry, ale nie więcej niż pięć milimetrów, czyli cztery milimetry po prostu to jest ta granica. czterocentymetrowa widła może się zużyć maksymalnie cztery milimetry. Ale wziąłbym widłę ośmiocentymetrową. dziesięć procent to jest osiem milimetrów, a parametr mówi nie więcej niż pięć, czyli maksymalnie może się ośmiocentymetrowa zużyć pięć milimetrów, dziewięciocentymetrowa pięć milimetrów, siedmiocentymetrowa pięć milimetrów. Dopiero jak zejdę po, do widły poniżej pięć centymetrów, czyli cztery, trzy, dwa, to biorę sobie od razu procent. cztery milimetry, trzy milimetry, nie? Dość logiczne. dziesięć procent, ale nie więcej niż pięć milimetrów. Bardzo ważne i na egzaminie często podają wprost. Masz widłę takiej, takiej grubości. Ile się może zużyć? Dobra. Yy, więc to jeszcze ważne zagadnienie do egzaminu. Idziemy sobie dalej.
Eee, idziemy sobie dalej. To jest złączka do sterowania, nieważne. Eee, łącznik krańcowy. Łącznik krańcowy zbliżeniowy. On sobie mierzy odległość do tej e, blaszki. To jest jedno z zabezpieczeń elektrycznych na tym urządzeniu. Co on ma spowodować? On ma spowodować to, że jak ja wysunę teleskop i chcę, a pracowałem na podporach i chcę je teraz złożyć, podpory. Nie, dopóki nie złożycie teleskopu, to on wam nie puści podpór do góry. Ze względów bezpieczeństwa, żeby się czasem nie wywrócić. Dobra, lecę dalej. E, a, czego nie było z tamtej strony, a jest tu siłownik dodatkowy. I tak samo sprawdzam jego zamocowanie, wycieki hydrauliczne, zamek hydrauliczny, czy to wszystko jest konstrukcyjnie ok. Ten siłownik jest od wychyłu bocznego maszyny. Mogę się na kołach przechylać prawo, lewo, zobaczyć, co słychać. Idę dalej, trzy rzeczy sprawdzam w ogumieniu. Idę dalej, widzę jakieś przewody hydrauliczne. Nic nie cieknie, wygląda dobrze. Lusterko. Ups. Co tu operator może sprawdzić? To samo co w samochodzie, bieżąca eksploatacja. Czyli wy sobie możecie sprawdzić olej silnikowy, możecie sobie sprawdzić filtr oleju, zamocowanie akumulatorów, naładowanie akumulatorów. O, proszę bardzo, co ja muszę uzupełnić ewidentnie i zaraz będę musiał chłopa wysłać po to. Eee, filtr, filtr powietrza można sobie przedmuchać. To, co tam oczywiście przewidział producent w instrukcji, wy możecie sobie ten filterek oleju, widzę, że też troszkę tutaj jakiegoś syfu się nazbierało, nie oleju, tylko paliwa. Eee, bieżąca eksploatacja po prostu, nic tu nie kombinujecie, możecie sobie sprawdzić płyny i uzupełnić. Eee, dobra. Eee, idę dalej, koło, trzy, trzy rzeczy sprawdzam, idę dalej, tylni most, czy coś nie cieknie, proszę bardzo. Tutaj widzę, że mi kapie olej, nie? Jest mały wyciek, do zgłoszenia, prawdopodobnie z przewodu hydraulicznego, że tu jest ten. I teraz tak, e, to jest do zgłoszenia od razu do konserwatora. E, najlepiej sobie przetrzeć szmatką, popracować, zobaczyć, co tu się dzieje tak naprawdę, czy to leje z tego w trakcie pracy. Czy ten. To są akurat siłowniki odpowiedzialne za poziomowanie wideł. Czyli jak ja wyjeżdżam e, wysiłkiem do góry, to to się otwiera, zasysa tak jakby ciśnienie e, olej z wideł. One się automatycznie poziomują. Więc nie jest super ważne, ale przydałoby się, żeby było sprawne. Przewód hydrauliczny w ogóle, kiedy jest do wymiany? Jeśli jest przytarty delikatnie? Jeśli jest przytarty tak, że widzicie stalo, stalowy oplot wewnętrzny, to on jest do wymiany na sto procent. Jeśli jest delikatnie przytarty, to mu się nic nie dzieje, ale jeśli z jego kapie jest uszkodzony, to oczywiście do wymiany. Dalej, przeciwwaga, czy nie jest uszkodzona, światełka. Światełka w ogóle tylnie można wychylać. Jeśli jeździcie pod budowie, można dać je do pionu. Jeśli jeździcie po drogach, muszą być w poziomie. Drugi siłownik i tutaj bardzo ważne kolejne zabezpieczenie elektryczne. Na każdej ładowarce znajdziecie go właśnie na tylnym moście. Czujnik przy momentu wywracającego. Wy, jak macie ciężar na widłach i teleskopujecie, rośnie wam moment wywracający. To co mówiliśmy na siłowni przed chwilą, tu jest dwa kilo, dwadzieścia kilo ok, a tutaj dwadzieścia kilo już jest niewygodnie. Dla ładowarki jest to samo. I macie wskaźnik e, momentu wywracającego w kabinie. Im dalej, tym mniejszy udźwig. I to was pilnuje właśnie, żeby się nie wypierdzielić. To jest właśnie ten czujnik Ogranicznik udźwigu. W moim przypadku to nie jest ogranicznik, tylko wskaźnik, czyli mi nie odetnie ruchów niebezpiecznych, mi tylko wskaże, że mogę się wywalić i jak będę chciał, to się wywalę. Zaraz do tego dojdziemy. Dobra, ogólne oględziny stanu technicznego można uznać za zamknięte. Oczywiście sprawdzamy też wycieki oleju gdzieś tam pod urządzeniem i tak dalej, czyli bez modlitwy sprawdzić, czy nie jest uszkodzony. Trzeci etap to już jest sprawdzenie, czy urządzenie działa sprawnie. I to się już wiąże z tym, że trzeba wejść do kabiny. Trzy punkty podparcia, bardzo ważne na egzaminie i nigdy za kierownicę. Raz, dwa, trzy, siadam. Oczywiście pierwsze co, to zapinam pasy. Ok. I zawsze zaczynam od tego, że uruchamiam prąd. Sprawdzam sobie, co się dzieje na panelu sterującym. Pokaż telefon, to ja sobie tu wezmę od razu, będę mówiąc, nagram, będziecie mieli. Czyli odpaliłem sobie ze stacyjki, pyk, prąd, patrzę, czy jakiś mi tu błąd nie, nie wyskakuje. Czasami macie komputer gdzieś tutaj też jakiś, też sobie zerknąć. Ok, widzę, że mam tylko zaciągnięty ręczny, jedyne co się dzieje. To pierwsze co, to sprawdzę sygnały dźwiękowe. Na żółtym guziku mamy sygnał ostrzegawczy. Eee, kolejny sygnał, jaki będę miał, to będę miał sygnał cofania. Wrzucam bieg wsteczny. Wracam do neutralnego. Sygnały dźwiękowe u mnie działają. To sprawdzam sobie świetlne. Tu mam światełka, gdzie ja mam światełka? Tu mam światełka, odpalam sobie światła. I tak samo jak w samochodzie. Hamowanie, wsteczny, powinniśmy wezwać sąsiada i zapytać się, czy, czy działa. No i słuchajcie, jest to coś, co raczej każdy pomija, ale wiadomo, trzeba o tym wspomnieć, że, że sygnały świetlne i dźwiękowe do sprawdzenia działają. No to odpalam sobie silnik i sprawdzam mechanizmy. Zacznę od mechanizmu pracy, czyli dźwignia do siebie, wysięgnik do góry. Sprawdzam, czy, kon, e, czy potencjometr reaguje na wychył, czyli prędkość. Tak, im mocniej wychylę, tym szybciej idzie. To działa. I tak powinienem... Kurwa. <laughs> Poczekajcie. I tak powinienem sprawdzić w całym zakresie ruchu. W całym zakresie ruchu, czyli do samego końca wychylić wysięgnik, żeby sprawdzić, czy w pełnym zakresie wszystko dobrze działa. Bo to, że tutaj na trzech czterech metrach działa dobrze, to nie znaczy, że działa do samego końca dobrze. Dodatkowo, na samym końcu, w momencie, kiedy tłoczysko całe wyjedzie, mam wysięgnik na do samej góry, to co się powinno wydarzyć? No, ja trzymam ruch dalej zasterowany, więc tutaj do, do cylindra powinien być ładowany olej. A już nie ma miejsca, gdzie tłoczysko wyjechać. No właśnie, w granicy ruchu powinien zadziałać albo zawór przelewowy na hydraulice i on przelewa ciecz z powrotem do zbiornika oleju, albo po prostu łącznik krańcowy elektrycznie rozłączy mi ruch. I on do, do, dojadę do końca i elektrycznie sterownik zostanie rozłączony, już po prostu nie będzie działał, daje ruch do góry. Co robię? Jadę w dół. I tak sprawdzam każdy mechanizm. Na razie sprawdziłem sobie wysięgnik do góry, to teraz sobie sprawdzę wychył wideł.
Prawo i w lewo, to jest wychył wideł. Ok, i one idą sobie do góry i znowu do granicy ruchu powinienem sobie posprawdzać. Co robię dalej? Sprawdzam sobie teleskop. Teleskop, lewy kciuk, teleskopuję. Jak dodam gazu, to pójdzie szybciej. Ok. I tak powinienem znowu do granicy ruchu sprawdzić sobie wszystkie mechanizmy, czy działają płynnie. W momencie, kiedy mam to zrobione, to sprawdzam kolejny mechanizm. Na przykład tutaj, na tym guziku, wychył lewo, wychył prawo i maszyna się wychyla prawo, lewo do granicy ruchu. Kolejne mechanizmy, które mam, podpory. Mogę tu dwu, dwa, dwa na raz synchronicznie. Lewa, lewa i prawa podpora idą teraz, teraz nie widać, bo mam wysięgnik. Oczywiście zawsze trzeba sprawdzić, czy pod podporą nic nie ma. Do granicy ruchu sprawdzić, czy działają. Z mechanizmów pracy tak naprawdę wszystko, więc trzeba by przejść do sprawdzenia mechanizmów jazdy. Podejdź tu bliżej, będę trochę krzyczał, a potrzebuję, żebyś mi podtrzymał. Sprawdziliśmy wszystkie mechanizmy pracy, czyli wysięgnik pod trzema kątami, ruchami, wychył maszyny i rozkładanie podpory. Wszystko do granicy ruchu, żeby sprawdzić w pełnym zakresie, czy działa. To co teraz sprawdzam? Hamulce. Hamulce mamy dwa. Zasadniczy i pomocniczy. Jak sprawdzić ten? Główny hamulec sprawdzamy w trzech etapach. Wciskam, sprawdzam, czy nie jest zapowietrzony. Jest ok. Drugi etap. Rozpędzam się bez ładunku do przodu, hamuję i oceniam drogę hamowania. Trzeci etap. Biorę ładunek nominalny, czyli dla mojego urządzenia tam dwa i pół tony w zasadzie. Co robię dalej? Rozpędzam się do tyłu i hamuję. Oczywiście nikt tego nie robi, nie ukrywajmy. Ale tak powinno wyglądać teoretycznie sprawdzenie hamulca w wózkach widłowych, zarówno takich, jak i mniejszych. Trzy etapy: zapowietrzenie, rozpędzić się do przodu bez ładunku, zahamować, rozpędzić się do tyłu z ładunkiem i zahamować. Jak zrobiłem to, to przechodzę do sprawdzenia hamulca ręcznego. I znowu, dla wózków widłowych powinno się to odbywać na wzniesieniu. Dla wózków spalinowych bodajże o pochyleniu Jezu, chyba piętnaście procent względem terenu. Eee, I e, zaciągam ręczny, na widłach ciężar nominalny i czekam. Minutę, dwie, nic się nie wydarzyło, hamulec trzyma. I znowu, nie ukrywajmy, nikt tak nie sprawdza hamulca, kto ma wzniesienie o konkretnym nachyleniu. Inny sposób, bardziej praktyczny, rozpędzić się z ciężarem i zahamować ręcznym. Tylko nie na odwrót, że mam zahamowane i próbuję ruszyć, bo hamulec bardzo często elektrycznie rozłącza napęd, więc ja się rozpędzam, a dopiero potem hamuję. I to ma jakiś sens wtedy. I tak się raczej sprawdza ręcznie. Jak już sprawdziłem mechanizmy pracy, sprawdziłem hamulce, to sprawdzam skręt kół w pełnym zakresie i sprawdzam jazdę. Jak do tego doszedłem, to już mam dużo sprawdzone, zaraz sobie dogramy resztę, ale na razie chwila na ćwiczenia. Stop.